Y, co się dzieje? A, już rano. Czas wstawać. Wreszcie nadszedł czas na moje ulubione jesienne święto. Halloween. Nawet kostium zdążyłem przygotować. Mam też świetny pomysł na to, jak przestraszyć Witę. Wiem, że boi się duchów bardziej niż czegokolwiek innego. Dlatego mój balonik na pewno jej się spodoba. Zrobię z niego coś fajnego. Super! Gotowe! A teraz idę do pokoju Wity. Ciekawe, co zaraz będzie. Mam też odpowiednie rękawice. Oczywiście, co to za żart bez porozrzucanych cukierków. I prawie koniec. Czuję, że będzie zachwycona tą zieloną lepką masą. Dobra, trzeba też pamiętać o zaklejeniu drzwi do pokoju. Niech myśli, że to mur z cegieł. Dzień dobry. A, to okropne! Co się stało z moimi rękami? To straszne! Zaraz dam popalić Aleksowi. A! No bardzo zabawne. Co to ma być? Jak mam się teraz stąd wydostać? No i jak? Podoba ci się mój mały żarcik? Odegram się na tobie. Jakby się tu na nim zemścić? Wiem. Będzie przerażony, gdy zobaczy krwawe odciski na ręczniku. Okej, mamy czerwoną farbę. Właśnie tego potrzebuję. Bu! O tak, wychodzi świetnie. Gotowe. Ale to nie wystarczy. Alex weźmie dziś krwawy prysznic. Już czuję, jak będzie krzyczał ze strachu. No i oczywiście nie może zabraknąć napisu na lustrze.
Zrobione. Najwyższy czas wskoczyć pod prysznic. A, co to jest? To straszne! Pomocy! Uff, może mi się coś przywidziało.
What?
Co to ma być? Tu też jest krew! Co? O nie, ktoś mnie obserwuje! Pomocy! No i co sądzisz o moim pranku? W ogóle nie był śmieszny. Mam pomysł na kolejny żart. Będę potrzebował do tego pudełka płatków i trochę mleka. Najpierw robimy to, co zwykle. Bierzemy salaterki i wsypujemy do nich płatki. Gotowe. Ale to jeszcze nie wszystko. Bez robaków dowcip się nie uda. Wsypię te maleństwa do pudełka po płatkach. Co zaraz będzie? Wita, przestań wpatrywać się w tego tableta. Lepiej zjedz ze mną śniadanie. Masz rację. Już pora. Mmm, jakie pyszne.
What?
Też uwielbiam te płatki. To jest takie ciekawe, nie mogę się oderwać. Daj mi mleko.
Ew.
Życz mi smacznego.
What?
Co? Dlaczego te płatki się ruszają? A, to straszne! Alex, zwariowałeś? To był tylko żart! Mam świetny pomysł. Zrobię Aleksowi najstraszniejszy seans filmowy w historii. W tym celu muszę przygotować specjalny stolik z dziurą w środku. Bierzemy karton i wycinamy na środku otwór. Kładziemy na to kawałek materiału i w tym samym miejscu też robimy dziurę. Najważniejsze, żeby wasza głowa idealnie zmieściła się w otworze. Będę też potrzebowała kubełka popcornu. To będzie przynęta dla Aleksa. Już sobie wyobrażam, jak będzie się cieszył, gdy zobaczy tę twarz w popcornie. Żart gotowy. O, popcorn! Jak fajnie! W dodatku leci horror. To się nazywa idealne Halloween.
Ale super film! Aj! Ktoś mnie ugryzł! To ja chcę cię zjeść! A, w popcornie jest szkielet! Pomocy! Wiedziałam, że ten prank na pewno się uda. Moim zdaniem wyszło genialnie. Muszę coś jeszcze wymyślić. Wiem! Czym jest Halloween bez dyni? Bierzemy nóż i odcinamy górę. A teraz z pomocą łyżki pozbędziemy się wszystkiego ze środka. Skończyłam. Teraz zrobimy dyni twarz. Wytnę wszystko tak, żeby była jak żywa. A do środka włożę kilka świeczek, aby twarz była jak najbardziej przerażająca. Super! Ostrożnie rozstawiam świeczki i chowam dynię pod łóżkiem. Okej, czysto. Ale podoba mi się mój pomysł. Teraz pozostało tylko zrobić krwawą ścieżkę do łóżka, żeby Alex na pewno pod nie zajrzał. Jak zawsze pomoże mi w tym czerwona farba. Muszę dokładnie pomalować nią podeszwę buta. Niestety farbę ciężko potem zmyć, więc nie powtarzajcie tego w domu.
Let's go.
A teraz robimy krwawe ślady. Pozostaje tylko czekać na Alexa. Ale super, ale fajny filmik. Co? Dokąd prowadzą te ślady? Pod moje łóżko?
Huh?
A, pomocy! Ta dynia chce mnie zjeść! Co za tchórz z ciebie! Tchórz? Więc to twoja sprawka! To nie było śmieszne! Kurczę, dostałam taką małą pizzę. A ja dostałam średnią w normalnym rozmiarze. Dziewczyny, ja mam ogromną pizzę! Jak mam ją zjeść? Zacznijmy ode mnie. Szybko uporam się z moją pizzą.
Okay.
Przynajmniej się nie pobrudzę. Pizza na kilka kęsów. Skończyłam, teraz ty, Eni. A, no właśnie, zapatrzyłam się na ciebie i przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Pokroję ją, ale nie na trójkątne kawałki, to zbyt banalne. Chcę pizzę w kształcie spiralki.
Patrzcie. Czy ktoś kiedyś jadł w ten sposób? Oczywiście, że nie. To moja autorska metoda. To naprawdę szybki sposób na zjedzenie pizzy. Jedzenie trójkątów już wyszło z mody. Voila, gotowe. O, moja kolej. Też mam autorską metodę. Ułożę wszystkie kawałki pizzy jeden na drugi i wyjdzie mi pizzowy torcik. Gotowe. Można spróbować i cieszyć się smakiem. Dziewczyny, pizza jest pyszna. Tylko troszkę mi się zejdzie z tym jedzeniem. Poczekacie? Jill, mam pomysł. No dalej, Nancy, Nancy, dasz radę! Jesteś wojowniczką, Nancy, nie poddawaj się. No dalej, dalej! Jestem wojowniczką, zjem to wszystko. Dałam radę, zjadłam! Brawo, pomogłyśmy jej. Brawo, Nancy. O, znowu mam malutką porcję. A ja dostałam ogromnego chupa chupsa. Ogromnego? Mojego jeszcze nie widziałaś. Hmm. Jill, co to za mikrus, którego trzymasz? To nie mikrus, to mój mały chupa chups. Nie szkodzi. Może jest mały, ale na pewno jest pyszny. Nancy, spójrz na Jill, ona je pustego patyczka. Z czego się śmiejecie? Oj, lizak się skończył, a ja dopiero się rozsmakowałam. Nancy, twoja kolej. A właśnie. Tylko jak go otworzyć? Szybko i łatwo. Oj, Enid, przepraszam.
Sorry.
Na czym to ja skończyłam? Mmm, jaki pyszny. Będę go lizać całą wieczność. Mam pomysł. Co, szklanka? Zgadza się. Trzeba tylko użyć troszkę ognia. Dziewczyny, zaraz zrobi się gorąco. I oto mój wielki chupa chups zamienia się w słodki napój. Spróbujmy. Mmm, chupa chups w stanie płynnym jest nawet lepszy niż w stanie stałym. Jaka szkoda, że się skończył. Nancy, uważaj, wręcz obawiam się o swoje życie. Przestań tyle gadać, Eni. Pospiesz się i zjadaj swojego lizaka. Właśnie, nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Jaki ciężki, dziewczyny, nie dam rady go podnieść, pomóżcie mi. Ciągnij! Ciągnij! Uf, jestem wykończona. Potrzebujemy mocnego sprzętu, takiego jak młotek. Wow! Dziewczyny, uważajcie! Ten chupa chups ma pecha. Zaraz go załatwię. Jeszcze kilka ciosów. Na pewno pęknie. Jeszcze tylko troszkę.
Hurra! Gotowe! Mój plan zadziałał. Nikt nie da rady w pojedynku z młotkiem. Spróbuję. Mmm, pyszne. Chcę więcej i więcej i więcej. Już niewiele zostało. Zjem wszyściutko. O nie, mam najmniejszą butelkę Coca-Coli na świecie. A ja w końcu dostałam normalną porcję. Pasuje mi. Spójrzcie tutaj. To gigantyczna butelka Coca-Coli. Ojej, Nancy, to ma być butelka? Taka malutka? Nie słuchaj, Eni buteleczko. Jesteś najsłodsza na świecie. I na pewno najsmaczniejsza. Mmm, pyszniutkie. Chcę jeszcze. Co? Już się skończyło? Nie martw się, Nancy. Będę kontynuować. Teraz skosztujemy mojego żelu o smaku Coca-Coli. Och, jest taki słodki i obłędnie pyszny.
All right, all right.
I co mam zrobić z tym czymś na dnie? To najlepsza część. No chodź tutaj.
Hmm.
Ojej, mój palec utknął. O nie. Nie martw się, pomogę ci. No dalej. Nancy. Prościzna, potrzebujemy oleju. Chodź do mnie, paluszku, uratuję cię. Proszę bardzo. Teraz możesz go wyciągać. Gładko poszło. Nie dziękuj mi. Eni, kontynuuj. Z chęcią. Otwieramy. Oj, znowu coś ciężkiego. Dlaczego wszystko, co ogromne, jest takie ciężkie? Ale jest super smaczne. Dziewczyny, nie bądźcie zazdrosne. Ale to jest po prostu czad. Wyglądasz okropnie. Co ty mówisz? Zaraz się obliżę. I znowu mam najmniejszą tabliczkę czekolady. A mnie taka wystarczy. Dziewczyny, mam czekoladowego giganta. Zobaczcie, jaki jest ogromny. O, mam pomysł. Dla małej tabliczki czekolady mała kuchnia. Muszę pięknie zjeść tę tabliczkę czekolady. Potrzebuję malutkiego garnka. Postawię go na kuchence. Do środka włożę moją małą czekoladkę. Dodam do niej mleka. Włączamy i czekamy. Zaczęła się topić, hurra! Wyszła mi gorąca czekolada. Nalejemy ją do malutkiej filiżanki. To jest takie słodkie, aż szkoda próbować. Jakie pyszniutkie. Mm. Skończyłam? No dobra, trudno. Kto następny? No w końcu. Uwalniamy czekoladę z opakowania i gryziemy. Co może być lepszego niż jedzenie jej w ten sposób?
Skończyłam. Co jest? Dawno nie jadłam czekolady, tęskniłam za nią. Okej. A jak ja mam zjeść swoją porcję? Mam pomysł. Dziewczyny, uważajcie, skupcie się. Jaka piękna. No to zaczynam. Zebrałam wszystkie swoje siły, aby połamać tę ogromną tabliczkę czekolady tak bardzo, jak to tylko możliwe. Nancy, ale z ciebie Hulk. Nie tylko to potrafię. Zaraz stworzę tu prawdziwą sztukę. Voila! Czekoladowy domek gotowy. Budowa budową, ale nikt nie odwołał degustacji. Mmm, jakie pyszne! Mam pomysł! Spójrzcie, jestem w domku. I dach jest całkiem smaczny. Dziewczyny, nie patrzcie tak na mnie. To moja czekolada. Zjem ją całą. Och, ściany są trochę ciężkie. Jak smakują? Oczywiście, że dobrze. Już niewiele zostało. Już prawie skończyłam. Ostatni kęs. I gotowe! Hurra! W końcu mi się poszczęściło. Gigantyczne Oreo, całe moje. Wow, naprawdę masz szczęście. A my nie. Ja dostałam najmniejsze ciastko. No dobra, nie będę przeciągać. Muszę je dobrze wykąpać w mleku. Próbuję. Mmm, pyszne. Mam jeszcze mleko. Napiję się troszkę. Dziewczyny, za was. Oj, tu jest naprawdę dużo mleka. Ale nie mogę przestać, też dobrze smakuje. Co tam? Kto następny? Nancy. A, tak, tak. Teraz ja. Wygląda pysznie. Mmm, uwielbiam Oreo. Ale Oreo bez mleka to nie Oreo. Kapitan Oreo wyrusza w długą podróż do Mlecznych Wybrzeży. O nie, kapitan zgubił się w Mlecznym Oceanie, znajdę cię. Pyszności. Ej, Oreo, co ty? O, znalazł się kapitan Oreo. I tak cię zjem. Nie uciekniesz przed krwiożerczą Nancy. Skończyłam. Jill, zostałaś tylko ty. To prawda. Szklanka mleka jest za mała, ale i tak warto spróbować. No co jest? Jill, no przecież widzisz, że szklanka jest za mała. Nie szkodzi, mam pomysł. Wyleję mleko na Oreo i gotowe. Spróbuję. Dziewczyny, bez mleka też jest naprawdę dobre. A co mamy w środku? Utrzymaj to, Eni.
Okay.
Ale dużo kremu. Dzięki. Uwielbiam Oreo. Jest takie dobre.
Ach, to chyba koniec. Nie wierzę, to nowy iPhone! A to nie wygląda jak nowoczesny gadżet. Mmm, jakiś znajomy zapach. To czekolada!
No!
Smacznego! A ja pobawię się moim nowym iPhone'em. Halo?
What?
Dlaczego nic nie słyszę?
What a fuck!
Przykro mi to mówić, ale to też jest czekolada. Patrz! Jest pyszny. Nie mogę się oderwać. Wszystko zjadłaś! Gdzie jest nasze jedzenie? Wydaje się, że brakuje tylko mojej porcji. Ale dobrze, że moja jest na miejscu. Ten Twix wygląda tak apetycznie. Jest taki chrupiący. Ja też nie zamierzam siedzieć głodna. Chelsea, daj mi jednego batonika. Dzięki. Zaraz zrobię z niego coś większego. No od razu lepiej. Jak dużo czekolady. Chelsea, czego chcesz? Podziel się. Nie ma mowy. Ty chciwusko. Dobra, dam ci nauczkę.
What?
Żegnaj, koleżanko. Teraz cały baton jest tylko mój. Wow, czekoladowa kukurydza.
What?
Popcorn wygląda o wiele lepiej. Nie mogę przestać go jeść. Szkoda, że ja go nie dostałam. Okej, zjem swoją kukurydzę. Jest całkiem niezła. Została już tylko sama kolba. Mam pomysł. Wiem, co zrobię. Włożę tę kukurydzę do doniczki i podleję.
What?
Wow, wyhodowałaś nową kukurydzę. Też tak zrobię.
What?
Wsadzę to tutaj i podleję. Ojej, trzęsienie ziemi!
Moje płatki śniadaniowe nie wyglądają zbyt apetycznie. A moje są niesamowite! Uwielbiam czekoladowe chipsy. Rozpływają się w ustach. Nie chwal się tak. Mam nadzieję, że smak tych płatków mnie nie zawiedzie. Z mlekiem są w porządku. Wow, złoty łańcuszek! Muszę go przymierzyć. Ja też mam coś w swoim talerzu. To żałosna podróbka. Ale zaraz to naprawię. Myślę, że mi pasuje. Jaki mały burger. Nie to, co twój, Emma. Dobra, zjem to, co mam. Nie wiem, jak się zabrać do tak wielkiego burgera. Chciałabym spróbować, ale wiem, że usłyszę odmowę. Wygląda na to, że znowu potrzebuję czarodziejskiej różdżki. Nie chcę takiego małego burgera. Ojej, jak mogłam nie zauważyć tych słodkich frytek? Pyszności! Wolałabym kolę niż mentosy. Sorry, ale kola jest moja. Jakiś dziwny kolor.
What?
To czekolada! Może moje mentosy też są jakieś dziwne? Też wyglądają jak czekolada. Tak, można je połączyć z kolą. Wiedziałam, że jak zwykle odmówisz. Dlatego przygotuj się na niespodziankę ode mnie. To jest oburzające!
Oh, man!
Uwielbiam takie słodycze. Wyglądają lepiej niż moje płatki śniadaniowe. Jestem pewna, że ich smak jest nieporównywalny.
Oh, really?
Tu jest tylko kilka kulek. I wyglądają jak karma dla kotów. Ostatnia. Jaka szkoda. Poczęstuj mnie, Emma. Już mi się znudziło powtarzać nie. Co ty zrobiłaś? Nie miałam wyjścia.
To jest naprawdę dobre. Ekstra. Jakie piękne koraliki. A ja mam naszyjnik. Moja intuicja podpowiada mi, że to czekolada. Zgadłam. Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. Jak boli! To prawdziwy naszyjnik. W środku muszą być kamienie. Wow, to perły. To jest lepsze niż czekolada. Za wcześnie się cieszysz, Emma. Zobaczymy, co teraz zrobisz. Dlaczego mój naszyjnik się rozpadł? Nie wiem. To najgorsze, co mogło mnie spotkać. <laughs> Widzę, że dziś nie masz szczęścia. Tylko spójrz, jakie mam dojrzałe truskawki. Będą idealnie pasować do czekolady. Bosko. Może czekolada sprawi, że moja cebula będzie smakować lepiej? Nie, jest bardzo gorzka i ohydna. Dlaczego tylko ja mam cierpieć? Emma, oddychaj głęboko. Moje oczy łzawią mi, nic nie widzę. Świetnie, dzięki temu nie zauważysz, że czegoś brakuje. Odłóż to na miejsce, Chelsea. Albo oberwiesz. Znowu cebula? Skąd ona się wzięła? Smacznego!